Witaj na kanale Zejdź Głębiej. Dzisiaj zanurzymy się w jednym z najśmielszych pytań współczesnej nauki. Czy teoria z filmu Interstellar faktycznie jest możliwa? Zacznijmy od tego, że założenia, które pojawiły się w tym filmie, nie są czystą science fiction. Co więcej, mogą być przerażająco bliskie rzeczywistości. Czarne dziury, zakrzywienia czasoprzestrzeni, nawet możliwość komunikacji z ludźmi z przyszłości. To nie są już tylko bajki. Ale zanim przejdziemy dalej, zastanówmy się, dlaczego tak bardzo interesuje nas myśl, że możemy dotknąć przyszłości. No i tutaj pojawia się pytanie. Czy ludzie z przyszłości mogą dawać nam jakieś znaki? Brzmi jak coś wyciągniętego z religijnych opowieści albo ezoterycznych teorii. A jednak nauka też ma na to swój pomysł. W filmie Interstellar przyszłość i teraźniejszość splatają się ze sobą w dramatycznym momencie. Ale co jeśli naprawdę jesteśmy już na etapie, kiedy możemy teorię o manipulacji czasoprzestrzenią traktować poważnie? Wiesz, że Kip Thorne, fizyk teoretyczny, który współpracował przy filmie, stworzył matematyczne modele czarnych dziur tak realistyczne, że NASA używa ich do dzisiaj. Dzięki temu wiemy, że podróże w czasie, przynajmniej na poziomie teoretycznym, mogą być możliwe. I tu pojawia się kolejny smaczek. Teoria o tym, że czarne dziury mogą działać jak bramy nie tylko do innych części wszechświata, ale może i do innych czasów. Ale zaraz chwila, co to właściwie oznacza dla nas? Dlatego wyobraź sobie, że siedzimy tutaj w teraźniejszości, a każda decyzja, którą podejmujemy, może być wynikiem impulsu, który dociera do nas z przyszłości. Absurd? A jednak niektórzy fizycy sugerują, że efekty kwantowe mogą powodować coś, co nazywamy wsteczną przyczynowością, gdzie przyszłe zdarzenia mogą wpływać na to, co dzieje się teraz. Trochę jak efekt domina, gdzie pierwsza kostka spada, bo ktoś pchnął ją w przyszłości, a nie odwrotnie. Więc może te znaki są czymś więcej niż tylko przypadkowymi zjawiskami. Dlatego, jak podają najnowsze badania z Princeton University, mechanika kwantowa wciąż odkrywa przed nami nowe tajemnice i być może przyszłość ma więcej do powiedzenia o naszym teraz, niż się spodziewamy. Bo co jeśli to my za setki lat wysyłamy sygnały do samych siebie, próbując zmienić coś, co wtedy poszło nie tak? Film Interstellar pokazuje ten motyw wyraźnie. Miłość, przekaz, emocje, które przeskakują bariery czasu. I teraz zanim ktoś zapyta, ale po co im w ogóle bawić się w taki sposób z przeszłością? Powiedzmy sobie jasno, jeśli moglibyśmy wysyłać wiadomości do przeszłości, to czy nie zrobilibyśmy tego? Może to właśnie takie momenty, w których czujemy się zagubieni, mają swoje źródło nie tylko w teraźniejszości, ale i przyszłości, która próbuje nas sprowadzić na inny tor.
To nie science fiction zaczyna być bardziej prawdopodobne. To nasza codzienna rzeczywistość. I to jest właśnie ten moment, kiedy warto sobie uświadomić, że być może najbliższe 100 lat przyniesie odpowiedzi, które teraz uważamy za czystą spekulację. Więc skoro rozważyliśmy już możliwość, że przyszłość może dawać nam znaki, przejdźmy do kolejnej fascynującej kwestii. Czy podróże międzygwiezdne, jak w filmie Interstellar, naprawdę są możliwe? Bo wiecie, film pokazuje coś, co dla wielu wciąż jest abstrakcją. Opuszczenie Ziemi, przetrwanie w odległych zakątkach kosmosu, ale to wcale nie jest aż takie nierealne. Właściwie nauka już teraz bada niektóre z rozwiązań, które mogłyby nas tam zaprowadzić. Ale po co? Przecież mamy tu Ziemię, nasz dom, który jeszcze jakoś się trzyma. Czy to nie jest tak, że powinniśmy najpierw naprawić własne podwórko, zanim zaczniemy eksplorować inne? No i właśnie tu wchodzi pytanie, które wielu zadaje. Czy nie uciekamy przed odpowiedzialnością, szukając nowych planet? Z jednej strony mamy coraz więcej dowodów na to, że Ziemia nie jest nieśmiertelna, a jeśli rzeczywiście zbliża się do momentu, w którym będziemy musieli podjąć decyzję o przeprowadzce, no to co? Bo jeżeli chcemy przetrwać jako gatunek, nie mamy wyjścia. Jak podaje NASA, nasza planeta niezależnie od tego, jak bardzo ją chronimy, ma swoje ograniczenia. Nawet jeśli unikniemy katastrof klimatycznych, zderzeń z asteroidami czy wojen nuklearnych, Słońce kiedyś zgaśnie. Tak po prostu. Nie za naszego życia, ale jednak. Dlatego coraz częściej mówi się o tym, że musimy myśleć dalej niż tylko o Ziemi i tu pojawia się kluczowa technologia – napęd międzygwiezdny. W filmie Interstellar widzieliśmy, jak bohaterowie wykorzystują tunel czasoprzestrzenny, coś co teoretycznie pozwoliłoby na natychmiastowe przemieszczenie się między odległymi gwiazdami, albo jak to nazywają fizycy most Einsteina-Rosena, to jedna z najciekawszych koncepcji fizyki teoretycznej. Ale nie musimy aż tak daleko odlatywać, bo realne badania nad napędem warp już trwają. Jak podaje NASA, ich projekt o nazwie Warp Drive, napęd wykraczający poza znane prawa fizyki, nie jest tylko fantazją rodem ze Star Treka. Chociaż jesteśmy jeszcze daleko od pełnej realizacji tego marzenia, to naukowcy już pracują nad możliwością zakrzywienia czasoprzestrzeni w sposób, który mógłby umożliwić podróże międzygwiezdne. W skrócie, nie tyle podróżujesz szybciej niż światło, co omijasz konieczność takiego ruchu, skracając sobie drogę przez zakrzywioną przestrzeń. I teraz pomyśl o tym. Jeżeli udałoby się opracować ten napęd, to podróż na inne planety byłaby jak przejażdżka autem z Warszawy do Londynu. Długa, ale wykonalna. No i nagle cała wizja kolonizacji innych planet przestaje być czystą fikcją.
Być może nasze wnuki będą w stanie przeprowadzać się na inne planety, tak jak my przeprowadzamy się z jednego miasta do drugiego. Dlatego kiedy patrzymy na film Interstellar i widzimy te niesamowite sceny podróży do odległych planet, nie musimy już kręcić głową z niedowierzaniem. Oczywiście czarne dziury i tunele czasoprzestrzenne wciąż są na etapie badań teoretycznych, ale napęd warp to jest coś, nad czym już teraz pracujemy i kiedy mówimy o przyszłości, musimy sobie zadać pytanie, czy jesteśmy gotowi, żeby opuścić Ziemię. Bo może to nie tylko kwestia technologii, ale i mentalności. Ludzie zawsze mieli skłonność do odkrywania nowych terytoriów, ale czy jesteśmy przygotowani na to, żeby porzucić to, co znamy i zacząć od zera na obcej planecie? Czy nowy świat oznacza lepsze życie? Czy może tylko ucieczkę od problemów, które sami stworzyliśmy? Podsumowując, podróże międzygwiezdne to nie science fiction, ale raczej nasze potencjalne przeznaczenie. Czy tego chcemy, czy nie, nasza przyszłość nie jest związana tylko z Ziemią. Ale może to właśnie wtedy, kiedy opuścimy naszą planetę, zrozumiemy lepiej samych siebie i naszą prawdziwą naturę. Dzięki za oglądanie. Subskrybuj, zejdź głębiej, żeby być na bieżąco z kosmicznymi odkryciami i tym, co przyniesie przyszłość. A może przyszłość już teraz się zbliża.